Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, dla Rezo, ocenę piosenki Chief Keef Everyday. Ale zanim to jeszcze pozdrowię was wszystkich, moi ulubieni widzowie. A są to moi najbardziej ulubieni widzowie na moim kanale. Pozdrawiam mniejszym według C, pozdrawiam Zakrętkę, pozdrawiam Czerwoną Martynę, pozdrawiam Martynkę, pozdrawiam Damiana Ciepleszewa, pozdrawiam Petruczeka, pozdrawiam Poloneza Sport 360, 395, pozdrawiam Fotelinio, pozdrawiam Matwi Mati, pozdrawiam Jowca, pozdrawiam Greciego Gamesa, pozdrawiam Murana, pozdrawiam Seksowną Mikrofalę, pozdrawiam Alusa Szefa, pozdrawiam Nitę 228, pozdrawiam Gang Balasa, pozdrawiam Chin.pl, pozdrawiam Simona Gostorileja, pozdrawiam Adiksiora, pozdrawiam Miniego Majka, pozdrawiam Krysiaka, pozdrawiam Patryczek, pozdrawiam Najza, pozdrawiam Mikiego Mroczka, pozdrawiam Chorwackiego Sna, pozdrawiam Mereto, pozdrawiam Bakonik, pozdrawiam Jungleosie, pozdrawiam Joink, pozdrawiam Fotelinio, pozdrawiam Worldly, pozdrawiam Lotfes, pozdrawiam Mini Majka, pozdrawiam Bestię 27, pozdrawiam Robaliniego Lewa, pozdrawiam Niesamowite TV, pozdrawiam Rezo, pozdrawiam Pszenicu, pozdrawiam Król Stachu V, pozdrawiam Legit Doble Mood, pozdrawiam Petruloczaka, pozdrawiam Czubównę, pozdrawiam Podkładkę, pozdrawiam Wordli, pozdrawiam Karola Fryza Wiśniewskiego, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Xcysiu i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać pozdrowieni. No dobra, a teraz nie przedłużając wam zbędnego balastu, zaczynam dla was nagrywać ocenę piosenki Chief Keef Everyday. To ta tutaj. No i proszę. Zaraz temu Greciemu Gamesowi coś odpiszę, bo mnie już naprawdę wkurza. Ciągle coś do mnie pisze, mówi, myślałem, że coś, a guzik myślałeś. Nieważne, idź do Robaliniego i nie zawracaj mi głowy, bo teraz nagrywam. I nie denerwuj mnie. Ocenę piosenki tu robię, a nie się przejmuję jakimś matołem.
A zgłaszaj się, nie boję się ciebie. Nie potrzebuję takich hejterów jak ty, ciągle mi piszesz. Dymy tu będą zaraz przez ciebie, bo ty ciągle mi coś piszesz. Myślałeś? To guzik myślałeś. Ja teraz nagrywam, nie przeszkadzaj mi, chłopie. Zaraz ci coś takiego odpiszę, że już nigdy mi nie odpiszesz. Daj mi święty spokój. No dobra, więc oceniam tą piosenkę 10 na 8, bo jest naprawdę super. Znam się na piosenkach i wiem, jaki mają udział twórczy, więc tutaj dam ocenę 10 na 8. Ta piosenka jest niezła, mówię wam. I naprawdę polecam wam jej słuchać. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobało wam się mój jakże przefajny odcinek z oceną piosenki dla kolegi Rezo, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka.